Nie możesz być na keto, bo dostaniesz miażdżycę albo już ją masz i ją pogłębisz. Często pewnie to słyszałeś. A czy da się pokonać nadciśnienie i miażdżycę dietą? Jest spora szansa i już wyjaśniam, o co chodzi. Otóż badania naukowe, między innymi publikowane w Circulation Research czy Stern Cells, uwaga, wykazują, że okresowe posty oraz stan ketozy znacząco wpływają na komórki progenitorowe śródbłonka, tak zwane E P C. Komórki progenitorowe śródbłonka to rodzaj komórek macierzystych, które powstają w szpiku kostnym. Ich zadaniem jest przede wszystkim krążenie we krwi i wypatrywanie uszkodzeń w naczyniach krwionośnych. Gdy naczynie jest uszkodzone, na przykład przez stan zapalny wywołany przez glukozę czy fruktozę, E P C osiadają w tym miejscu i przekształcają się na nowe, zdrowe komórki wyścielające naczynia, czyli tak zwany śródbłonek. Więc dlaczego post i ketoza je aktywują? I już wyjaśniam. Istnieje kilka naukowo udowodnionych powodów, dla których ten model żywienia wręcz wygania te komórki do pracy. Jednym z nich jest tak zwany sygnał przetrwania. Post jest dla organizmu sygnałem do regeneracji. Spadek poziomu insuliny i glukozy aktywuje szlaki sygnałowe takie jak S I R T jeden, które stymulują szpik kostny do uwalniania większej ilości E P C do krwiobiegu. Drugi temat to wzrost tlenku azotu N O. Stan ketozy i post sprzyjają lepszemu wytwarzaniu tlenku azotu w naczyniach. Jest on niezbędny, aby przede wszystkim komórki progenitorowe mogły skutecznie docierać do miejsc uszkodzeń i je po prostu naprawiać. Trzecia sprawa, zmniejszenie stresu oksydacyjnego. Otóż ketoza redukuje reaktywne formy tlenu. Wolne rodniki normalnie niszczą komórki E P C lub osłabiają ich zdolność do podziału. Z kolei w środowisku ketonowym te komórki naprawcze żyją dłużej i, co ciekawe, są bardziej efektywne. No i temat hormonu wzrostu. Post przerywany drastycznie podnosi poziom hormonu wzrostu H G H, który przecież, uwaga, jest jednym z głównych wyzwalaczy mobilizujących komórki macierzyste i progenitorowe do regeneracji tkanek. Co to w takim razie oznacza dla Ciebie? Zamiast tylko maskować objawy nadciśnienia czy miażdżycy lekami, organizm w stanie ketozy i postu zaczyna fizycznie odmładzać naczynia krwionośne. Dzięki E P C naczynia stają się bardziej elastyczne, a stan zapalny w ich obrębie, który jest przecież początkiem miażdżycy, zostaje wygaszony przez nową, zdrową tkankę.
To pokazuje, że dieta to nie tylko pryzmat sylwetki, ale aktywne uruchamianie procesów naprawczych, o których cały czas myśleliśmy w inny sposób i dlatego skupialiśmy się tylko i wyłącznie na niwelowaniu objawów i maskowaniu tych objawów, a nie tylko na źródle. Jeżeli takie tematy Cię interesują i chcesz poprawić swoje zdrowie oraz poprawić jakość swoich naczyń, pozbyć się miażdżycy i wspomóc swoje leczenie nadciśnienia, to zapraszam Cię do kontaktu. No i oczywiście zapraszam Cię do polubienia mojego kanału, bo takich informacji będzie więcej.